Nie mam mikro, jest mi przykro. Witam, witam, o niegrzeczne procę pytam. Jeb, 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 o jebany zostałem nominowany. To jest zaszczyt być tu z wami, szczytny cel będzie zbierany. Od lat grane sieje zamęt, jestem chamem, stoję w bramie, biorę klamę, odbezpieczam zamek, bo tak mam w mental nasrane, no i amen. Siema Marek, co za noma, niezły wałek, niesłychane. Dziena stary, pozdrów mamę, kilka słów w stronę stóp i nie będę dzisiaj good. Szybki punch i nie walcz, nie masz szans, no to patrz. To co tutaj się odwala, to jest kurwa jakiś dramat. Na buziaka syta kamehamehara nara, pozdrawianie kapibara, no i życie toczy się, myślę sobie nie jest źle. Trochę ludzi tu poznałem, pokochałem, na niektórych przejechałem. Teraz chwila uniesienia, mała dawka urojenia, kilka słów spostrzeżenia. Te 2 lata tu z ryjami porobiło mi coś w bani, dało dużo do myślenia, dzięki wszystkim, no i siema. A i może coś na zrzutę, linka na dole podrzucę. Elo.